Siemanko ludziska, ja jestem roksek, a w tym odcinku pokażę wam, jak zdobyć kolejne jajko. Teraz jesteśmy w gierce aktualnie bezpłatnej, ale ogólnie jest płatna, więc spoko, możecie tak sobie zagrać jeszcze za, za friko oczywiście. Jesteśmy w gierce, która się nazywa Wild West, jakiś dziki zachód po prostu. No i po prostu musimy sobie kupić konia, ale ja go tutaj nie będę kupował, bo na mnie już tutaj Dawid czeka z mega koniem. Ale jak sobie tutaj kupicie, to po prostu jedziecie tam, gdzie ja teraz jadę z Dawidem, pod górę, jak widzicie. Jak śnub w nas strzela, nie lubię go już. Pod górę, jak widzicie, tutaj sobie jedziemy. Jak coś zaczynałem, to z Bronze City, pamiętajcie, jak będziecie wybierać na, na spawna jakby, to Bronze City wejście, żebyście mieli tak jak ja. No lecimy sobie chyba tutaj do Pinewood Hills, czy, czy dobrze mówię? Czy jednak nie, nie wiem. Dawid powiedział, że mnie tutaj zaprowadzi, więc spoko. Polecam Dawida. Tak, ogólnie lecimy do Pinewood Hills i lecimy pod górę, nie, nie lecimy tam do tunelu, pod górę lecimy. Okej. A nie, dobra, jednak nie, dobra, sorry, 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 sorry. Pociąg w ogóle, patrzcie, jaki pociąg fajny. Super. Ale my tam lecimy, to gdzie my lecimy? Lecimy na sam koniec mapy praktycznie. Chyba tam, tam gdzie jest to coś takie. Tak mi się wydaje. Jak widzicie, jestem prawie na końcu mapy, już tutaj w lewym górnym. Chyba będziemy musieli tutaj wlecieć do góry, tak mi się wydaje. Okej, jak widzicie, jesteśmy w jakiś egg template. Strefa bezpieczeństwa, dobra. To się tutaj znajduje jak coś, przy tej górze. I tutaj jest takie wejście, dobra. Mamy takie wejście i chyba będziemy musieli tam wejść właśnie. Tak, musimy tutaj wejść i tutaj najtrudniejsze, czyli parkour. Więc no, ym, przyspieszę wam to, bo pewnie poginę z tysiąc razy i widzimy się za chwilę, jak go przejdę.
Okej, jak widzicie, udało mi się zrobić tego parkura, nie? Bo jakiś trudny, kilka razy tam zginąłem. Wow, suba dostałem, dziękuję osobie, która dała su- suba. No i co, i dotykamy tego. No i udało mi się, zrobiłem to, więc to chyba na tyle w tym odcinku. Możecie też zostawić subika, łapkę w górę, oczywiście wbijajcie na Discorda. No i co, widzimy się w kolejnych odcinkach. Narka!